Witajcie, moje gospodarne pszczółki. Dziś krótko i na temat, bo szkoda prądu i gazu. Powiedzcie mi, czy wy też trzymacie ciasto w piekarniku albo zupę na gazie do ostatniej sekundy, aż zadzwoni minutnik? To błąd. Wyrzucacie pieniądze przez okno. Pamiętajcie o zasadzie resztkowego ciepła. Jeśli pieczecie mięso albo ciasto, wyłączcie piekarnik 10 minut przed końcem czasu, ale nie otwierajcie drzwiczek. Tam w środku jest tak gorąco, że jedzenie i tak dojdzie, ale licznik prądu już nie bije. To samo z kuchenką elektryczną czy płytą ceramiczną. Płyta stygnie bardzo długo. Wyłączcie ją, a ziemniaki dogotują się na tym cieple, które zostało w palniku. Grosz do grosza i zbierze się kokosza. Po co płacić zakładowi energetycznemu, jak można mieć to samo za darmo? Stosujecie ten trik, czy boicie się, że wyjdzie surowe? Zaufajcie mi, nic nie będzie surowe. Napiszcie w komentarzu, jak wy oszczędzacie w kuchni. Uściski.